Tango, część druga. Ja jestem Maciek Wojcieszuk. Zapraszam na mój kanał i zachęcam do zakupu mojego podręcznika. Znajdziesz go na Allegro. Kolejny rytm do tango. Poprzedni był taki. Zaczynamy od uderzenia na raz. 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Później dodajemy na 2 i. Trochę inaczej policzę. 3 i 4 i. Raz i 2 i 3 i 4 i. Kolejne jest uderzenie na 3. Policzę znowu ćwierćnutami, czyli 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. A na końcu mamy tremolko, ale żeby dobrze je zagrać, wsadzimy tam najpierw dwie szesnastki. Znowu liczę ósemkami. 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i. Jak już to masz, to pograj troszkę szybciej. 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. I wystarczy teraz wsadzić tremolo w te ostatnie dwie szesnastki. 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i raz. A później troszkę rozpędzić. 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Dzięki, napisz, co chcesz na takich lekcjach i jak ci się podoba. Siemano.